Leszek Faliński nie żyje. Współtworzył legendę polskiego rocka Dżem. Leszek Faliński nie żyje. Był perkusistą pierwszego składu. W wieku sześćdziesięciu trzech lat zmarł Leszek Faliński, który na początku działalności grupy Dżem był perkusistą tej legendarnej śląskiej formacji. Informacja o śmierci Leszka Falińskiego pojawiła się wśród fanów grupy Dżem w mediach społecznościowych. W rozmowie z kuzynką muzyka potwierdziła to lokalna gazeta Nowe Info. sześćdziesięciotrzyletni perkusista w ostatnim czasie ciężko chorował. To właśnie problemy zdrowotne miały uniemożliwić mu występ na czterdziestoleciu grupy Dżem w dwa tysiące dziewiętnastym rok. Leszek Faliński pochodził z muzykalnej rodziny, grali także jego bracia Tadeusz zmarły w dwa tysiące dziesiątym rok w Niemczech i Mieczysław. To właśnie z grającym na basie Tadeuszem Falińskim w połowie lat siedemdziesiątych pojawił się w śląskiej grupie Jam. Taka nazwa formacji pojawiła się, gdy zespół zaczął zdobywać lokalną popularność i należało coś wpisać na plakatach. Polska wersja Dżem od jamowania to zapis dokonany przez organizatorkę jednego z koncertów. Wówczas w składzie byli już między innymi wokalista Rysiek Riedel, bracia Adam gitara i Beno Otrębowie bas i grający na instrumentach klawiszowych Paweł Berger. Problemem była obsada stanowiska perkusisty, ale w pierwszej połowie lat siedemdziesiątych skład zmieniał się nieustannie, odchodzili i wracali między innymi bracia Otrębowie. Za bębnami zasiadł właśnie Leszek Faliński, który do zespołu ściągnął swojego brata Tadeusza. Spośród tych, którzy doszli na przestrzeni lat, najważniejszy okazał się Leszek Faliński. To on wraz z Riedlem stanowił wówczas siłę napędową zespołu. To oni komponowali pierwsze oryginalne utwory zespołu. Można powiedzieć, iż własny program wykluł się w lecie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego w mazurskich Wilkasach. To oni nalegali, by Dżem wziął udział w festiwalu w Jarocinie. I postawili na swoim, czytamy w historii zespołu na oficjalnej stronie. We wspomnianych Wilkasach na Mazurach Dżem przez miesiąc grał dla uczestników obozów szkoleniowo-wypoczynkowych. To tam powstały takie utwory, jak Jesiony, Słodka czy Paw. Podczas pierwszej edycji przeglądu muzyki młodej generacji taką nazwę nosił wtedy festiwal w Jarocinie, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym rok. Dżem wystąpił w składzie Riedel, bracia Falińscy, Adam Otręba i Jurek Styczyński gitara. Do dziś grają w nim ci dwaj ostatni. Krótko po występie w Jarocinie z Dżemem pożegnali się bracia Falińscy, wrócił Beno Otręba, a za perkusją pojawił się zmarły w lipcu dwa tysiące dwudziestego rok Michał Giercuszkiewicz.
Leszek Faliński razem ze swoimi braćmi w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim rok założył grupę Daktyl, która zagrała między innymi na dużym koncercie w Hali Ludowej we Wrocławiu wspólnie z Maanamem, Caczy grupą Cross z Krzysztofem Cugowskim. Formacja jednak nie przetrwała, Tadeusz wyjechał do Niemiec, a w jego ślady po odbyciu służby wojskowej ruszył Mieczysław Faliński. W dwa tysiące rok perkusista wydał własnym sumptem płytę Musisz wiedzieć, pod szyldem Leszek Faliński Band za mikrofonem stanął Janusz Wykpisz znany z gangu Olsena.